Halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Speedowka i witam w kolejnym vlogu, tym razem na luźno, tym razem trochę opowieści, bo nudzi mi się, jest godzina 20:33 i nudzi mi się, postanowiłam, że wam coś opowiem. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale ja w te wakacje byłam w Polsce, tak? Byłam w Polsce z rodziną, tam sobie gadałam w ogóle, zwiedziłam rodzinę i w ogóle było fajnie. Ja wam dzisiaj chciałam opowiedzieć w ogóle drogę powrotną, bo to było dość ciekawe. Chciałam wam to opowiedzieć. Ja wracałam autobusem, jechałam i wracałam autobusem. Jechało się 24 godziny z hakiem, jakieś 25 może. Także nie było fajnie. Znaczy zależy dla kogo. Jeżeli lubicie zwiedzać tak bardzo, lubicie kisić się tak w autobusach, po prostu widzieć widoki, to wierzcie mi, że to jest nawet fajne. Ja, jak wiecie, mam 15 lat, czyli jestem niepełnoletnia. Niepełnoletnia. Jestem nawet nie półpełnoletnia, bo nie mam 16 lat. Więc były kłopoty w ogóle z dodaniem mnie do listy jakby pasażerów tego autobusu w drodze powrotnej, bo jadąc do Polski jechałam z siostrą, ona ma 16 lat, także nie było problemu. Nie było żadnego problemu i ona była moim opiekunem. Ale jest pewien błąd, jest pewien kłopot, który zdarzył się, gdy już wracałam. Miałam wracać do Anglii i niestety było bardzo dużo kłopotów. Gdy podeszliśmy już do tej kierowniczki, do tej pilotki, żeby się zapisać, żeby pokazać bilet, że jestem, że jadę, że wracam. Moment, Gunnar mi tu gada na TS-ie. No, powiem mu coś. Poczekaj, nagrywam vloga i nie słyszę cię, nie mam słuchawek. Poczekaj ze dwóch. Pozdrów, pozdrów, pozdrów ludzi.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Ha, to był Gunnar, dobra, to poczekaj ze dwóch. Skończyłam, aha, że podeszłam do pilotki. Podeszłam do pilotki z tatem. Mamy bilet. Spoko. Mamy upoważnienie. Spoko. Dajmy pilotce. O, tylko poprawię. Dajmy pilotce. Ona tak patrzy. Moment, powiedzmy, że to jest upoważnienie i bilet. Ona tak patrzy i... A panienka ile ma lat? Panienka ma 15 lat. Czy pan jedzie z nią? Nie, ona jedzie sama. To jakiś problem? No jest taki problem, że ona sama nie może jechać, jak nie ma opiekuna i ona taka wnerwiona, ona tak była. No jest taki problem, że ona nie może sama jechać, no ma pan tam w zasadach napisane, tak, ma pan tam napisane, nie można, jak się nie ma 16 bądź 18 lat, prawda? Niestety, pani nie pojedzie, niestety proszę wracać do domu, pani nie jedzie, do widzenia, do widzenia. No ja takie do taty, tato, ja, co mamy teraz robić, ja nie wrócę? A mój tato takie, nie no, spokojnie wrócisz, spokojnie wrócisz, ja to spokojnie pogadam z nim. I on takie, proszę pani, a nie można zrobić tak, że ktoś By podpisał, że będzie opiekunem mojej córki przez ten przejazd? No nie wiem, proszę pana, bo może być tak, że pana popatrzą na nazwisko, prawda? Jak popatrzą na te nazwisko ci Francuzi tam na granicy, to będą chcieli, kurde, zostawić ją na tej granicy. Nie wiem, czy pan chce, żeby pana córka została tam na granicy, żeby pan potem ją odebrał, czy coś. Więc ja nie wiem, po prostu jak pan chce, to ona może zostać na granicy i będzie pan miał problemy i ona tam zostanie i nie wiem, gdzie będzie spała i będzie tam czekać na pana, nawet nie wiem, czy cały dzień, zależy, kiedy pan przyjedzie, prawda? Nie no, pani, proszę pani, nie będziemy tu ryzykować. Trudno, nie jedzie, nikt nie jedzie. Nikt nie jedzie, jakoś sobie poradzimy, dziękuję. Na pewno nie da się jakoś z tym zrobić? Coś, nie wiem, znaleźć jakiegoś, kurde, osoby, która mogłaby być jej opiekunem? I wtedy ta pani, no jeżeli znajdzie się jakaś osoba, którą... Ona tak mówiła, no jeżeli znajdzie się jakaś osoba, która jedzie do tego samego miejsca, co ona, no to pewnie, że... Nie no, bez przesady. No to pewnie, że może być jej opiekunką, wtedy raczej powinno wszystko pójść gładko, że niby jest opiekunem, tak, że jadą do tego samego miejsca. Ona naprawdę tak gadała, uwierzcie mi. I ja takie, o jest szansa, jest szansa. Mówi to tak, to może ktoś taki być? Ona, a ta pilotka, tak, to na górze taka pani siedzi, możesz pan do niej podejść i się spytać. I ja taka, ja już byłam wtedy zapłakana, ja już się popłakałam, bo po prostu myślałam, że już nie pojadę. Już myślałam, że nie pojadę po prostu. Chociaż w sumie cieszyłam się, że nie wrócę, <laughs> bo zostanę w Polsce i będę z moimi friendsami. Ale to tak niestety nie wyglądało. I my tak, Jezus, idziemy na górę, ja już taka zaryczana, bo ta pani myślała, że ja płaczę, że nie pojadę. Ja płakałam, bo tęskniłam za tatem, tak sad times, prawda? I tak podchodzę, ta pani się na mnie patrzy, ona miała z 18, nie, ona miała 20 lat, ona mi opowiadała, potem wam o niej opowiem, nie opowiem jej imienia itp., bo to będzie trochę, nie wiem, czy ona się zgodzi na to, prawda? I tak, i idę tam na górę, sorry, światło miga, idę tam na górę do niej i witam się normalnie. Dzień dobry, dzień dobry, dziękuję, że mnie pani przyjęła, taka, <laughs> dziękuję, że mnie pani przyjęła. Dziękuję, że mnie pani przyjęła. No i ja takie... I ona, nie ma sprawy, jeju, spoko, spoko, nie ma sprawy. Czemu? Spokojnie, wszystko będzie w porządku, zobaczysz, nic się nie stanie. Ale takie, ale ja nie płaczę o to, że ja nie wrócę, tylko że tęsknię za tatę. No i ja tak, i ona takie, a no to rozumiem, spokojnie, z tatą będziesz miała kontakt, nie przejmuj się, koleżanko. I ja takie, no, no. No i dobra, jakoś tam minęło trochę podróży, jakieś 3 godziny. Potem jeszcze minęło trochę czasu. Ale to jest najśmieszniejsze, kurde, to jest najśmieszniejsze. Gdyż było około 23 i byliśmy na postój, mieć postój mieliśmy. Mieliśmy mieć postój. I z nami jechało takie dziecko. Ono w ogóle pomijając, że na telefonie robi jakieś openingi skrzynek w symulatorze. I mówię, o grotto, jej, <laughs> trafiło mi grotto. Kosa, mamo, zobacz, battle skirt. To była burza. Słuchajcie, była burza. Pozwólcie, że zademonstruję wam, że ta szafa, te małe fioletowe okienko szafy, to jest okno autobusu. Pozwólcie, że wam zademonstruję, jak to wyglądało. Dajmy, że siedzę na siedzeniu.
Autobusowym. Mamo, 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 burza, mamo, burza. I to tak mniej więcej będzie wyglądało. Ja tam taką bekę miałam z tą dziewczyną, my tak siedzimy, prawda, tak się patrzymy, tak. I ja tak do tego dziecka, ej, dziecko, dobrze się czujesz? Ono, tak, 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 dobrze się czuję. Mamo, burza, mamo, burza, burza, Jezus Maria, burza. Jezu, co z tym dzieckiem jest nie tak, kurde? Matka potem przychodzi, dziecko ledwo oddycha. I tak, Jezus, Wojtuś, co się stało, Wojtuś? On takie, mamo, burza, mamo, burza, niech pan już jedzie, panie kierowco, jedzie. O matko, umieram. Ale kosa mi dała. <laughs> Zaczął, o kurde, potem grać w Minecrafta. Zaczął krzyczeć, co robi. Jej, mam kobla, mam kilo, mam diaksa znalazłem, mamo. Potem, żeby tego było mało. Poczekajcie. Słuchajcie, żeby tego było mało, jak już w następnym przystanku byliśmy, w następnym poczekaniu, to nagle zatrzymała nas policja. My takie nie wiemy, co się stało, czy nas, ten autobus, nasz autokar. I my takie, co się stało? Co się stało? Czemu w ogóle policja nas złapała? I potem widzimy tam z dołu, my na górze, na górnym, byliśmy na górnym miejscu, tam gdzie siedzą ci na górze pasażerowie i tak patrzymy i a jakiś koleś wchodzi z kajdanami, go biorą, co tam się dzieje? I mówię mu, ej, słuchaj, zobaczyliśmy, że pan ma alkohol, pan pije. A jak pan wie, w trakcie podróży nie można pić alkohol. Sorry, taki mamy klimat. I on takie, żadnego alkoholu. My tak słyszeliśmy go, bo on się tak darł. On mówi, że żadnego alkoholu nie było. A nie było żadnego alkoholu. Pani, proszę pani, czy ja nagle nachlany? Czy pana spożyła jakiś alkohol? Czy pana spożyła jakiś alkohol? W ogóle najlepsze jest to, że oni gadali do niego po angielsku, on po polsku. A czemu pan spożył jakiś alkohol? A on się alkohol? I tak cały czas taką bekę mieliśmy. Potem do niego wzięli go tam, kurde, chyba do samochodu, odwieźli. Pojechaliśmy bez niego w ogóle, nie wiem, co się stało. Wstawili go w tym samochodzie policyjnym, pojechaliśmy bez niego i dupa. I jechaliśmy i Myśleliśmy, że już nic się nie zdarzy, że już gorzej być nie może. Nie. Po co? Kolejnego wzięli, kolejny nachlany, chyba jego kolega. I kurde, też go wzięli, też bez niego pojechaliśmy. No i tak wyglądała moja podróż powrotna z Polski do Anglii. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej opowieści takich z mojego życia, bo ja mam naprawdę dużo, <laughs> dużo do opowiedzenia, piszcie w komentarzach. Jeżeli się podobało, to like i komentarz. Trzymajcie się i pa!